Siemano, z tej strony Shadow, witam was w kolejnym odcinku z kariery H S V. Jesteśmy przed meczem z Borussią Dortmund. Jak na razie tutaj sezon dla nas dosyć udany, ósme miejsce w tabeli. Z Borussią wychodzimy naszym najmocniejszym ustawieniem. Będzie ciężko tutaj o dobry wynik, a jednak mimo wszystko wygrywamy dwa do zera, także fajnie, fajnie, tutaj pokonujemy mocnego rywala. Wolfsburg widzę, że gubi punkty, oni tam byli gdzieś, y, też nad nami w tabeli, ale oni byli chyba na trzecim miejscu, także byli też jeszcze nad Borussią nawet. Mamy wiadomość od Muheima, który tutaj, y, wydaje mu się, że powinien grać więcej. Zaraz sobie zobaczymy, ile on tutaj ma tych meczów rozegranych, no bo faktycznie Jago jest tutaj naszym pierwszym wyborem zdecydowanie. Muheim zagrał pięć meczów dotychczas. Średnia ocena sześć zero, także tak dosyć przeciętnie. Ja też sobie sprawdziłem w ogóle jedną ciekawą rzecz. Tutaj Duranville bardzo fajnie rozwija się na tym wypożyczeniu. Wcześniej patrzyłem, miał chyba siedemdziesiąt albo siedemdziesiąt jeden ratingu, nagle mu przyszło tak plus cztery znikąd. Także naprawdę fajnie prezentuje się na tym wypożyczeniu i w przyszłym sezonie myślę, że może być, y, nawet no, naszym tutaj pierwszym wyborem, y, i przebije on Vargasa, chociaż no też zobaczymy, bo Vargas jak na razie trzy bramki w dwunastu meczach, jak na to, y, za jaką kwotę przychodził, no to spisuje się całkiem w porządku. Ale no myślę, że od przyszłego sezonu to Duranville będzie naszym pierwszym wyborem, no chyba że Yy, ściągniemy go nawet jeszcze szybciej. Tutaj Jatta, yy, odchodzi. Mamy oficjalną informację, że przechodzi do Evertonu, także w momencie, kiedy zacznie się zimowe okienko, do którego został już niecały miesiąc, no to Jatta ostatecznie, yy, pożegna się tutaj z naszym zespołem. Teraz przed nami starcie z Hoffenheim. Są oni względnie blisko nas w tabeli, my na siódmym, oni na dziewiątym. Zrobimy sobie tutaj, y, malutkie zmiany. Pojawi się Muheim, który tam narzekał na brak gry. Pojawi się też Gumny. I kogoś do środka pomocy jeszcze bym wpuścił. Niech to będzie Engels zamiast Vranksa. Lecimy z szybką symulacją i ten mecz przegrywamy, a nie, wygrywamy, bo my na wyjeździe graliśmy. Dobra, bo zobaczyłem niebieski kolor i odruchowo myślałem, że to jesteśmy my, ale my tutaj wygrywamy na wyjeździe, także kolejne trzy punkty lądują tutaj na naszym koncie. Całkiem nieźle się spisuje ta drużyna. Mamy tutaj, yy, w miarę blisko do europejskich pucharów, czego no zupełnie przed sezonem nie zakładałem. Na ten moment miejsce szóste. Tyle samo punktów co Borussia, która jest kolejkę do tyłu. Union Berlin też jest kolejkę do tyłu i on może się z nami zrównać punktami, no ale i tak idzie nam naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Nie zakładałem, że będzie nam szło aż tak.
Kolejny mecz to starcie z Stuttgartem. Z nimi mierzyliśmy się już w pucharze, wtedy przegraliśmy bodajże po karnych. Teraz też wystawimy troszeczkę rezerwową jedenastkę, nie będzie to nasz główny skład, ponieważ no widziałem, że zaraz czeka nas y, dosyć ważne spotkanie, dlatego chciałbym, żeby tutaj kilku rezerwowych wystąpiło. Hartmana damy tutaj na ławeczkę i Dompę zamiast Pejcinowicza. Taki składzik. No zaraz przed nami starcie z Lipskiem, który jest no na papierze troszeczkę mocniejszym zespołem, także chciałbym tutaj kilku rezerwowym dać szansę. No i niestety przegrywamy dwa jeden. Także Stuttgart po raz kolejny w tym sezonie nas pokonuje, ale tam widziałem, że Borussia i Lipsk również zgubiły punkty. Także no tutaj czołówka aż tak mocno nam nie odjedzie, no chociaż jesteśmy w tym momencie na pozycji siódmej. No i Union Berlin no może się z nami zrównać punktami, ale cały czas ta czołówka jest gdzieś tam mniej więcej w naszym zasięgu. Jeżeli by nam szło naprawdę wyjątkowo dobrze, no to jesteśmy w stanie powalczyć gdzieś tam o awans do Ligi Europy albo do konferencji. Takim składem wychodzimy na spotkanie z Lipskiem. No niestety kilku piłkarzy tutaj jest zmęczonych, dlatego no musieliśmy dokonać zmian. Jeszcze wpuszczę Engelsa za Martinsza. Jedna zmiana jeszcze dodatkowa. No i tutaj wychodzimy na spotkanie z Lipskiem, mecz wyjazdowy. Fajnie by było tutaj chociaż remis wywalczyć, no ale niestety przegrywamy aż pięć do dwóch. Vargas oraz Pejcinowicz tutaj dla nas z brameczkami, no ale pięć bramek stracone. Oni mają w ogóle Dybale, tak widziałem. Tutaj mieliśmy też mocne starcia Bayern, Borussia i tam chyba był y, Union z Wolfsburgiem, także też tutaj y, spotkania ze szczytu tabeli. Mamy propozycję za Vranksa z Benfiki. dziewiętnaście dwieście, Vranckx warty na ten moment siedemnaście milionów. Spróbujmy to przenegocjować, no bo jednak Benfica to jest dosyć uznana też marka na arenie europejskiej, regularne występy czy to w Lidze Mistrzów, czy w Lidze Europy. Także no warto tutaj przeanalizować tutaj taką ofertę. Zobaczmy, kogo oni mają w pomocy. Kokcu, Aursnes, Paulo Bernardo, no nie mają nikogo ciekawego. Na skrzydle Dawid Neres w ogóle, jakie on ma zdjęcie, Jezus Maria, wygląda kurde jak jakiś przywódca kartelu. Dobra, zróbmy taką kontrofertę, powiedzmy dwadzieścia siedem milionów. Zobaczmy, co na to przedstawiciele Benfiki. No i nie chcieli dalej negocjować. Moja kontroferta ich tutaj zniechęciła. Szkoda, bo myślałem, że sobie pogadamy, bo za tego Vranksa można by wyciągnąć naprawdę solidną kaskę. Ale no cóż, mamy tutaj oczywiście kolejne oferty.
Engels i wypożyczenie Simonsa. Na wypożyczenie Simonsa się zgadzam, tylko bez opcji wykupu. Najchętniej bym go oddał na dwa lata od razu. A Engels do Atalanty to też jest opcja, którą wypada nam rozważyć. Także tutaj spróbujmy ponegocjować. Moja kontroferta szesnaście milionów. Oni są jednak no, nie do końca chętni do jakichkolwiek negocjacji. Zmieńmy to na piętnaście. No trzynaście sto to już jest lepsza y, oferta. Powiedzmy, nie wiem, czternaście i pół. Może się dogadamy. No nie. Atalanta też tutaj yy, no nie chciała zapłacić tyle, ile ja bym sobie życzył. No ja próbuję troszeczkę wykorzystać to, że jednak no to są y, dosyć uznane marki, mają kasę, no i troszeczkę zawyżam te wartości naszych zawodników, no ale trzeba jakoś kurczę zarabiać pieniążki. Jak nie chcą tyle zapłacić, no to trudno. Y, to już nie jest nasz problem. W międzyczasie tutaj Simons y, ma dogadane wypożyczenie, także mam nadzieję, że zgodzi się tam pójść do tej drużyny, która jest na niego chętna. My teraz mamy spotkanie z Mainz i to spotkanie sobie zagramy, bo to jest taka ciekawa drużyna, mniej więcej na naszym poziomie i myślę, że warto z nimi sobie tutaj zagrać meczyk, tylko zrobimy tak. Yy, Muheim, nie, Muheim nie, Gumnego damy do pierwszego składu. Yy, I czy kogoś jeszcze? Daemsa bym chciał zobaczyć tutaj na ławce zamiast Bitrziabu. Albo może Davida. Davida damy, bo David tutaj mam wrażenie, że mało gra, że jest trochę pomijany, pomijany. Wrzucimy go gdzieś może na drugą połowę. I resztę tutaj składu sobie zostawimy. Takim no prawie najmocniejszym ustawieniem wychodzimy na Mainz. No i liczę tutaj oczywiście, no jak zawsze, na trzy punkty. Oj, Mainz z pierwszą akcją jest bramka, ale na całe szczęście dla nas tutaj odgwizdany spalony jednego z graczy Mainz. No tutaj się troszeczkę zagapiłem w obronie. Przepuściłem zbyt łatwo. No z tej kamery nie do końca widać, jeżeli coś tam wystawało na spalonego, no to plecy. Z tej kamery niestety nie było tego do końca widać. Zaraz wezmę sobie chyba pauzę i sprawdzę tutaj, bo ciekawa sytuacja. Okej, no i tutaj z tej kamery faktycznie widać, no że był tutaj ten spalony. Wystawał tutaj troszeczkę plecami względem Krala. Także no faktycznie yy, dobrze, dobrze odgwizdany spalony, dobra decyzja tutaj sędziego.
Znów Mainz z atakiem. No my w tej pierwszej połowie jesteśmy zamknięci tutaj w defensywie. Musimy radzić sobie na własnej połowie boiska. Jest ciężko naprawdę w tym meczu. Dobrze jest tutaj przygotowany zespół gości. Kurde, coś nie możemy się przedostać i wykończyć tej akcji. Teraz głupi faul jednego z zawodników Mainz. Nie ma jednak kartki. No, a powinna być moim zdaniem przynajmniej żółta, no bo wjechał tutaj w tył naszego zawodnika. No jest to pozycja, z której ciężko będzie nam uderzyć, także spróbujemy to rozegrać troszeczkę inaczej. Zagramy z podaniem. Stark do Martinsa na skrzydło. Martins dośrodkowuje. Lekkie zamieszanie. Vargas ostatecznie kończy to wszystko strzałem. No i w doliczonym czasie gry wychodzimy na prowadzenie. Mimo tego, że to Mainz całą połowę przeważało, to oni stwarzali sobie dużo lepsze sytuacje. No to jednak no ostatecznie to my zdobywamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. No mieliśmy sporo szczęścia w pierwszej połowie meczu. Zobaczymy, czy druga będzie dla nas równie szczęśliwa, no bo to Mainz głównie atakowało. Teraz, kiedy przegrywają, no to też y, tym bardziej rzucą się z pewnością do ataku jeszcze większą liczbą graczy. No może będziemy dzięki temu mogli spróbować jakoś zagrać na kontrę i gdzieś tam ich skarcić, ale no musimy celnie podawać, nie możemy popełniać takich prostych strat. Terrier walczy do końca o piłkę, no lekkie zamieszanie, ale ostatecznie to my przejmujemy futbolówkę. No i znowu Nusa, kolejna próba strzału. Czemu to uderzył prawą nogą zamiast kurde lewą? Jakoś tą piłkę fajnie dokręcić, czy to bez sensu uderzenie prawą nogą. Mainz robi zmiany, my tak samo sobie tutaj troszeczkę zmienimy. Pojawi się Wolf i pojawi się Engels, bo widzę, że tutaj Vranckx jest troszeczkę zmęczony. Pozostałe zmiany tutaj yy, pozostawimy sobie na dalszą część spotkania. Oj, on to utrzymał w boisku, kurde, już byłem przekonany, że to będzie nasz out. Jakimś cudem zawodnik Mainz utrzymał tą piłkę w boisku, no i teraz Miranczuk. Będzie dobra okazja do uderzenia. Miranczuk dośrodkowuje. Straszne zamieszanie, ale wychodzimy z tego. No było tutaj mega gorąco. Prosto padła piłka do Nusy. Ten ma troszeczkę miejsca tutaj na skrzydle. Nusa, zejście do środeczka, próba dośrodkowania, no i Martins takim szczupakiem, ale no ledwo co tą piłkę sięgnął, no i nie miała w ogóle rozpędu yy, ta piłka przez niego uderzona, także no z łatwością bramkarz to wyłapał, jednak odzyskujemy piłkę, no i znów to my mamy tutaj okazję. Mainz zostawił już tylko trzech zawodników w obronie, no oni chcą rzucić wszystko do ataku.
A my możemy to jakoś mądrze wykorzystać. Tutaj przytrzymujemy troszeczkę piłkę w rogu. Udało się z tego w ogóle wywalczyć rzut rożny. dwadzieścia minut do końca, no i zrobimy sobie nasze pozostałe zmiany. Wejdzie Hartmann, no bo Nusa jest tutaj troszeczkę już zmęczony. Pojawi się Meffert i myślę, że Davida też wpuścimy, bo Stark też tutaj widzę, że już ma troszeczkę problemy kondycyjne. Teraz podanie do Hartmana. Hartmann na skrzydle. No i tutaj tak w stylu młodego Cristiano Ronaldo, jakieś sztuczki techniczne. I próbuje tutaj zgubić rywala. Naciskany, ale utrzymuje się przy piłce Hartmann. Kurde, no chciałem zejść do tej prawej nogi i spróbować jakoś tam nabić, być może narożnego. Zmiany w Mainz. Belotti pojawia się na boisku. Dziwne, że on zaczynał ten mecz z ławki. Bo raczej jest on chyba lepszy od Richtera. Wybijamy tą piłkę, ale cały czas Mainz. Oj, źle tutaj ustawiona nasza obrona. Ale na całe szczęście broni Hoyer Fernandes. Jednak jeszcze jeden rożny Mainz. Dośrodkowuje. Główkujemy, wybijamy to na Terriera. Ten opanował piłkę, no i rusza tutaj gdzieś na połowę Mainz, żeby jak najwięcej tutaj czasu ugrać. Czeka na pomoc kolegów. Podanie do Wolfa. Prosto padła do Hartmana. Hartmann znalazł Engelsa, ten uderza. Strzał zablokowany. Vargas przejmuje piłkę, no i do rogu. Uciekamy, no żeby tutaj ukraść jak najwięcej czasu. I co się wydarzyło? Jest chyba out dla Mainz, no ale w takim miejscu, z taką ilością czasu do końca, no nie zdążą już przeprowadzić akcji, także no troszeczkę w nie najlepszym stylu, no ale ostatecznie udaje nam się obronić wynik. Kończymy z trzema punktami na koncie po trudnym spotkaniu. No naprawdę Mainz zasłużyło tutaj przynajmniej na remis, no bo naprawdę stwarzali sobie bardzo dobre sytuacje. Zobaczmy sobie w statystykach, jak tutaj to wyglądało. Mimo wszystko my mieliśmy aż trzy przecinek trzy expected goals, a oni tylko jeden zero, ale to pewnie za sprawą drugiej połowy. Aczkolwiek no naprawdę Mainz bardzo dobrze prezentowało się w tym spotkaniu. Wolfsburg przegrywa, Borussia tam z remisem, także może te trzy punkty nam zagwarantują jakiś leciutki awans w tabeli, zaraz zobaczymy. No mamy w tym momencie pozycję siódmą i nadchodzące spotkanie z Bayernem, z którym raczej no nie zakładam zbyt dobrego dla nas rezultatu, choć za pierwszym razem byli oni niepokonani, yy, znaczy mieli komplet punktów, kiedy graliśmy z nimi, to była chyba szósta kolejka, no i z nami te punkty zgubili. Być może teraz uda nam się również tutaj pozbawić ich pełnej zdobyczy punktowej. W międzyczasie mamy tutaj animację odejścia Simonsa na wypożyczenie, dwa lata, będzie się ogrywał, zobaczymy jak mu tutaj pójdzie. Mamy także ofertę wypożyczenia Daemsa i myślę, że warto ją tutaj rozważyć.
Zobaczmy, do Girony. Jednak ja bym wolał bez opcji wykupu, żeby było to wypożyczenie i możemy go na rok puścić do Hiszpanii. Na Bayern no tutaj nie ma taryfy ulgowej, najmocniejsze możliwe ustawienie, nie ma miękkiej gry, no i niestety przegrywamy trzy jeden, no ale tego można się było spodziewać. No to jest Bayern Monachium. Zdziwiłbym się, gdyby udało nam się drugi raz tutaj pozbawić ich yy, z jakiejś pełnej zdobyczy punktowej. Mamy kolejny raport zwiadowczy, ostatni dzień okienka transferowego, no i zaraz po tym będziemy mieli spotkanie z, yy, z Unionem Berlin. Tutaj oferta z drugiej drużyny Borussii. Są oni chętni na wypożyczenie Jaya Norrisa. Zobaczmy te raporty nasze. Jednak no z Niemiec tutaj samych średnich zawodników nam znalazło niestety. A jeśli chodzi o Francję, ten gościu wygląda solidnie, także go weźmy. Tu też jest fajny potencjał. Tutaj tak samo. No mamy trzech, uj, nawet czterech, bo tu już dwa trzysta wartość. Także no naprawdę znalazło nam fajnych, yy, fajnych juniorów tutaj. Mamy dogadane wypożyczenie da Emsa. Także yy, na dwa lata. Okej, no dobra, zaakceptujmy to. Najwyżej jak będziemy po roku go potrzebowali z powrotem, no to sobie go zawsze możemy gdzieś tam za grosze przywrócić. Daems oficjalnie tutaj odchodzi, mamy animację jego odejścia do Girony. Także no za dwa lata zobaczymy się z nim z powrotem. Mam nadzieję, że w jak najlepszej formie. No my tam pokrywamy całą jego pensję, no ale on zarabia na ten moment pięćset euro, także to nie jest dla nas jakiś y, duży problem. Tottenham tutaj za niecałą stówkę ściągnął Bennacera, oddali Bentancura, który grał dotychczas na jego pozycji. Mamy wypożyczenie Norrisa, które no się nie udało i oferta transferowa Davida, ale skoro oddaliśmy na wypożyczenie Daemsa, no to David nigdzie się nie wybiera. No mamy kolejne oferty transferowe, no ale została tylko godzina okienka, także no tutaj nie uda się y, tych y, transferów dopiąć, także nawet nie będę na nie odpowiadał, bo to po prostu i tak się wszystko wysypie. Mamy spotkanie z Unionem Berlin, który jest na ten moment yy, ex aequo z nami z punktami. Lekkie zmiany na ten mecz, pojawi się Muheim, yy, Bitshiabu tutaj yy, usiądzie, znaczy usiądzie na ławce David, Bitshiabu obejrzy to spotkanie z trybun, damy Hartmana do pierwszego składu i Meferta zamiast Krala. Leciutkie zmiany tutaj. Symulujemy sobie to spotkanie, no i wygrywamy, niestety nie, przegrywamy dwa jeden. Także Union Berlin przeskoczy nas tutaj w tabeli. Okienko się zakończyło, jednak mamy kolejne propozycje transferowe. Rapp, nasz trzeci bramkarz, no jednak nie chcę go oddawać, on jest nam dosyć potrzebny. Yy, dobra, Jay Norris już nawet niech mają tą opcję wykupu, z tego Norrisa to nic nie będzie, on już ma prawie dwadzieścia lat i nie ma nawet pięćdziesiąt ratingu, także no fatalnie, jeśli chodzi o niego. Gramy z Hoffenheim.
Ten meczyk możemy sobie zagrać i będziemy kończyć odcinek y, tym właśnie spotkaniem, tylko zrobimy sobie y, lekką zmianę. Bitrziabu w wyjściowym składzie, Gumnego damy na prawą obronę i Frencha. Damy zagrać tutaj Frenchowi. On już się fajnie rozwija, miał siedemdziesiąt dwa, kiedy do nas przychodził, tutaj już ma siedemdziesiąt cztery. Hoyer Fernandes dostał w tym sezonie plus jeden, bo on miał chyba siedem pięć. French plus dwa, także no oni się będą z-, zaraz y, równać z oceną, no bo French ma osiemnaście lat, a Fernandes trzydzieści dwa chyba, jak dobrze kojarzę, no. Także no Fernandes już lepszy raczej nie będzie. Y, co do naszych tutaj y, ustaleń z, ze składem, to damy zagrać Dompę, bo Dompe ma mało tych minut ostatnio. Vargas sobie odpocznie i zobaczy to spotkanie z trybun. Dziura teraz na prawej stronie, Hoffenheim ją wykorzystuje. Próba dośrodkowania, uderzenie głową. Znakomita interwencja Frencha. Na ataku w Hoffenheim jest Tammy Abraham, także tutaj ciekawy transfer niemieckiej ekipy. No i Anglik był bardzo bliski, żeby tutaj zdobyć szybko pierwsze trafienie w tym meczu, no ale znakomita interwencja Frencha. No nasi bramkarze tutaj naprawdę są yy, no chyba najlepszą częścią naszego zespołu. Naprawdę. Fernandes w poprzednim sezonie oraz w tym, no i French w tym również, no grają znakomicie. Teraz mamy rzut y, wolny. Nusa, będzie tutaj próba dośrodkowania. Wybijają tą piłkę gracze Hoffenheim, spadona pod nogi Starka, no i taka niepozorna piłka. Uderzona, zdawałoby się, że słabo, no a blisko słupka była ostatecznie. No mogło to tutaj zagrozić bramce Baumana. Tutaj Vranckx przepycha się z graczem Hoffenheim, no ale to goście cały czas mają tutaj piłkę. Abraham ładnie poradził sobie z Kralem. Jednak teraz no, miał troszeczkę zbyt ostry kąt, żeby uderzyć, zdaje się. No i French znów znakomita interwencja. Było tutaj trochę szczęścia, no bo ta piłka odbiła się od nogi naszego bramkarza. No ale nieważne jest to, czy to szczęście, czy umiejętności. Ważne jest to, że no ostatecznie bramki nie tracimy. Próba dośrodkowania, zderzył się Stach z Martinszem, ale cały czas to gracz Hoffenheimu ma piłkę. Ładna teraz interwencja Krala. No i możemy ruszyć z kontrą. Wykorzystać nie najlepsze ustawienie graczy Hoffenheimu. Terrier. Terrier. Ładnie poradził sobie tutaj z jednym. Barreiro Martins do Nusy. Nusa, ale czemu schodził na lewą nogę? No mamy ogromne szczęście znowu tutaj, bo ta piłka gdzieś po strzale odbiła się od ręki któregoś z zawodników Hoffenheim. No i mamy tak totalnie z dupy rzut karny.
Piłkę ustawił oczywiście Martin Terrier na jedenastym metrze. Uderza, no i czy będziemy mieli prowadzenie? Tak jest. jeden zero. Dosyć szczęśliwie tutaj ta bramka dla nas yy, wpadła, no ale najważniejsze jest to, że jest gol. Kolejne ważne trafienie Terriera w tym sezonie. Terrier do Martinsa, Martins, Vranckx. Ładnie obrócił się z piłką, Vranckx. No i dwa szybkie ciosy naszego zespołu. Mamy dwa zero. Bardzo ładnie przeprowadzona akcja tutaj w naszym wykonaniu. Trójkowa tutaj tak naprawdę akcja między Martinsem, Terrierem i Vranckxem. Ładnie udało się to rozegrać. Bardzo dobrze tutaj zrobił to Vranckx. Pięknie. Obrócił się plecami do obrońcy Hoffenheim. Zabrał się ładnie z piłką, uderzył po długim, no i Baumann nie miał nic tutaj do powiedzenia. Dwa szybkie ciosy nas naszego zespołu. No i teraz możemy już tak naprawdę no spokojnie odliczać minuty do końca tej pierwszej połowy. Dobrze Jago, znakomicie się tutaj ustawił. Podanie jeszcze do Terriera. Terrier. Na skrzydło do Dompe. Podanie do Vranksa. Kurczę. Szkoda, bo jeszcze mieliśmy tutaj okazję zdobyć trzecią bramkę, przypieczętować już tak naprawdę ten mecz do końca, bo to trzecie trafienie myślę, że zamknęłoby nam ten mecz. No a mówi się, że dwa zero to jest bardzo niebezpieczny wynik. Mam nadzieję, że tutaj yy, no, to spotkanie nie, nie obróci się przeciwko nam. Dompe, przekładaneczka, rusza tutaj na skrzydle przy linii, ale piłka nie opuściła boiska. Zgrywa tutaj do środka do Terriera, ten uderza. No i przez chwilę myślałem, że ta piłka tak odbiła się od rękawicy i wpadła. Jednak no będziemy mieli rzut rożny, dwadzieścia minut do końca. No i wykorzystamy sobie ten moment na zrobienie zmian. Machniemy sobie wszystkie pięć od razu. Mamy w miarę korzystny wynik, także no nic tutaj złego już się nie powinno yy, nam wydarzyć. Wszystkie pięć zmian i wracamy tutaj do meczu. Ostatnie dwadzieścia minut nam zostało. Mało czasu do końca, nieco ponad pięć minut. Nadal dwie bramki przewagi, także no już tutaj nic nam raczej nie zagraża. Jeszcze my tworzymy sobie tutaj kolejną sytuację bramkową. Jago do Pejcinowicza miała pójść ta piłka, ale Hoffenheim wybija, jednak no nadal możemy sobie tutaj stworzyć jakąś lepszą okazję. Strzał z dystansu, Engels tutaj pomimo kontuzji lutnął, zdobył bramkę. No i w końcówce meczu zdobywamy trzeciego gola. Przypieczętowaliśmy już ten mecz. To była taka kropeczka nad i.
Trzy punkty zostaną tutaj w Hamburgu. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. No mam nadzieję tylko, że kontuzja Engelsa nie jest zbyt, no, nie jest zbyt poważna, ale z tego co widzę, to znacznik kontuzji już nad nim zniknął, także no chyba to był tylko taki chwilowy skurcz po prostu. dziewięćdziesiąta pierwsza minuta, no i mamy końcowy gwizdek. trzy do zera. Ważne zwycięstwo, bo drużyna tutaj, która naciskała nas yy, w ligowej tabeli. Mamy teraz jakiś yy, drobny komfort. Union Berlin także tutaj zgubił punkty. To jest również drużyna, która była gdzieś tak yy, blisko nas. Mamy siódme miejsce, tyle samo punktów co Union, dwa punkty przewagi nad Werderem. Do europejskich pucharów sześć oczek straty. Prowadzi Leverkusen przed Bayernem. Wyprzedzili Bayern, pomimo tego, że drużyna z Monachium przegrała zaledwie jeden mecz, jak na razie. Hoffenheim no tutaj spadł troszeczkę w tabeli, jedenaste miejsce teraz po tej porażce z nami. Borussia Mönchengladbach wy, wyszła z tego dołka, w którym była, no już są chwilowo przynajmniej na pozycji, która daje utrzymanie. piętnaste miejsce na razie, no ale to nadal jest kiepski jak na nich rezultat. Hertha Berlin fatalnie, sześć punktów, no oni są już niemalże pewniakiem do spadku, wrócą do drugiej Bundesligi. Nie ma żadnej informacji odnośnie kontuzji Engelsa, także no to musiał być tylko taki jakiś chwilowy uraz, naprawdę. Wrangs z pierwszą bramką sezon, w sezonie, Engels też tutaj z ważnym y, golem. No i kończymy ten odcinek z bardzo dobrymi wieściami. Siódme miejsce w tabeli, europejskie puchary w miarę blisko. Tutaj widzę, że Wolfsburg już zgubił punkty w następnej kolejce, ale my gramy z Borussią, także no ciężko będzie tutaj się y, zbliżyć jakoś do nich. No aczkolwiek w tym odcinku to już by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!